Siemanko, jestem Iwa, to jest Roblox. Jakbyście chcieli takich 4 serie, to dla was nagram, tylko zostawcie 6 łapek w górę. No a teraz myślę sobie, że no, pogramy też, pokażę wam mojego skina. To jest mój skin. On był za Robuxy, nie? Tylko muszę wyjść. Takiego fajnego pieseła mam. No i tu. I też będzie parę części, jak dla was nagram grany. No tylko załapkujcie, subujcie. No a ja to nagram. Jakbyście chcieli, to piszcie w komentarzach. A ja chyba zacznę grać w jaką tu giereczkę? W Jailbreaka by wam się spodobało. No to w Jailbreaka. No i to będzie taki filmik niespodziewany, bo Robloxa wam się nie pytałem, ale sorry. Jak wam się nie spodoba, no to piszcie, żebym nie nagrywała. Piszcie po prostu, nie nagrywaj, no to nie nagram. I piszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym zrobił na odcinku nowego skina. A ja mam 5 skrzyneczek do otwarcia. Zostawię sobie. Bo na pewno kupię strój za Robuxy. Na gliniarzowi bym karty nie wziął. O tu dawaj kartę. No bierzcie. Z pięści go trzeba. No dawaj kartę, bo cię z pięści będę bił. No ej, no. Ludzie, za co? No jak? No noob! No jeszcze noob napisał. No co za typ. Teraz uciekamy od razu, ludzie. Mówię wam od razu. Od razu. Hopa. No i obejrzyjcie. No i jak oglądaliście, moi widzowie, też Łukasza Nef, no to niestety się stała przykra rzecz, bo już nie ma kanału Łukasz Nef, no to do niego już nie musicie subskrybować, tylko subujcie też kanał Kapi, czyli Kapi, no bo no on też jest fajny.
Dobra, ludzie, mamy kartę, tak to się robi. Poczekajcie, żeby on odleciał. Dobra, my robimy... O, shit. Akcję jednak. Dobra, ludzie, szybko powiewamy. Bo nas będzie pewnie gonić. No, na moim koncie jest akurat no 1400, bo kupiłem Cybertrucka i inne fajne auto. To możecie tego akurat nie nagrałem z tego filmiku. Ale też nagram filmik, jak kupuję nowe auto ludziska za 500 tego. Będę musiał sobie doładować dwie takie oferty. No kupiłem sobie nawet 3 karty Google Player. No, żeby to doładować. No, a teraz jedziemy do miasta. Myślę chyba, że zrobimy na bank. Nie, brawo. No wyjedź. No i ludzie, jak nie wyjedzie, no to lipca. No co, no to teraz nie wyjedzie? Poczekajcie, bo tam jest jakiś gościu. To biegnę tam. No odjeżdża, no co za ludzie. Ja sobie, ludzie, pójdę tędy. Patrzcie, takie fajne skoki sobie zrobiłem. Przepraszam, ludzie, że przedłużam. No. Popłynę sobie wodą. Żabką. Płynie. XDDD. Ja nigdy nie wiem, co to jest. No. O, tu przelatuje. No to ja chcę to kupić później. Na odcinku to kiedyś kupię. 20 tysięcy. To będzie taki 14-minutowy fajny filmik z Robloxa.
Akurat Tesli nie mam kupionej. Ale mam kupionego Cybertrucka, coś tam jeszcze. Tylko Cybertrucka, dwa auta, bo ludzie, ja wydaję tak to na bronie. U. Trzeba było, nie. Trzeba było zablokować. To pojedziemy sobie do jubilera. A ja zablokuję XD. No dawaj, glino. To będzie zamknięte, jak się chcesz strzelać. Dawaj, gliniarze. Gdzie jest policja? A no i jeszcze mam Coopera kupionego, no. A teraz sobie otworzymy skrzyneczkę jedną. No nawet dobrze w sumie. Bo trochę hajsu. Jak ta policja mnie wpienia. Ja wiem, gdzie możemy. No dawaj! O, jak dobrze, wskakuj! U nie. To jednak nie jest dobrze. No i ludzie, na tym zakończymy odcinek. Na razie. Pa.